Sponsorem jest sklep komputerowy Lechkom, ulica Konery 9 w Lubaczowie, dostawca kas i drukarek fiskalnych w powiecie lubaczowskim. Zapewnia kompleksową obsługę, oferuje sprzedaż drukarek i kas fiskalnych wraz z oprogramowaniem, a także szkolenia z obsługi oraz przeglądy ustawowe, serwis gwarancyjny i pogwarancyjny.
We wrześniu na terenie powiatu lubaczowskiego lubaczowscy strażacy interweniowali łącznie 81 razy. Ponad 120 zastępów strażackich ugasiło 6 pożarów. Usunęliśmy skutki 69 miejscowych zagrożeń. Odnotowaliśmy również 3 interwencje zakwalifikowane jako alarm fałszywy. Najczęściej podejmowaliśmy działania ratowniczo-gaśnicze na terenie trzech gmin: miasta Lubaczowa, gminy Lubaczów i Oleszyce. Strażacy uratowali mienie o szacunkowej wartości około 1,5 miliona złotych. Jak co roku Państwowa Straż Pożarna apeluje o zachowanie właściwego bezpieczeństwa pożarowego w domach. Co roku Państwowa Straż Pożarna odnotowuje tysiące pożarów, w tym co piąty pożar odnotowywany jest w domach. Głównym źródłem tych pożarów są urządzenia grzewcze opalane paliwem stałym, ciekłym, jak i gazowym, a jedną z głównych przyczyn jest niedrożność i niewłaściwe funkcjonowanie przewodów kominowych, wentylacyjnych, jak i oddymiających. Dlatego z tego miejsca apeluję do Państwa o właściwe użytkowanie, przeglądy, konserwację urządzeń grzewczych opalanych paliwem stałym, ciekłym i gazowym i właściwą konserwację również przewodów kominowych, wentylacyjnych, oddymiających. Niewłaściwe zachowanie zasad przeprowadzanych konserwacji przewodów oddymiających może doprowadzić do wydzielania się niebezpiecznego gazu, jakim jest tlenek węgla, którym to gaz jest trujący, a z tego tytułu jest tak niebezpieczny, gdyż jest bezwonny, niewyczuwalny przez ludzkie zmysły, nie wyczujemy go nosem, nie usłyszymy, nie zobaczymy, nie poczujemy też jego smaku. Państwowa Straż Pożarna apeluje o zaopatrzenie się w czujki tlenku węgla, czujki dymu, które ostrzegą nas o ewentualnym niebezpieczeństwie. Z tego też miejsca apeluję o rozwagę i niebagatelizowanie takich symptomów, jakie będą Państwo odczuwać, czy to przyspieszona akcja serca, kołatanie serca, przyspieszony oddech, duszności, osłabienie, również bóle głowy. Nie bójmy się zadzwonić na numer alarmowy 112 i poinformujmy właściwe służby o naszym stanie zdrowia lub ewentualnym niebezpieczeństwie. Dziękuję za uwagę i jeszcze raz apeluję o zaopatrzenie się w czujki tlenku węgla, czujki dymu, które ostrzegą nas o ewentualnym niebezpieczeństwie. Dziękuję.